Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i na samym wstępie chcę wam powiedzieć o moim Instagramie, Neksu przez 3U. Wpadajcie na niego, za każdego followka odwdzięczam się lajkiem pod waszym najnowszym zdjęciem. Oraz możecie zostawić łapkę w górę dla zasięgu pod tym filmem, także co? Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Użytkownik Reddita Leonardo DeFazi wrzucił to nagranie do subreddit AirGhost w czerwcu 2015 roku. Użytkownik nie podał żadnych informacji ogólnych, ale na nagraniu wszystko jest pokazane. Gdy ktoś filmował nieznane i nawiedzone miejsce, natknął się na ducha, który był bardzo hałaśliwy, tak zwany poltergeist. Słyszał kilka głośnych krzyków i grzechotanie drzwi, jakby ktoś próbował się uwolnić. Zazwyczaj za jego plecami zaskoczyło to gwałtownie kamerzystę. Patrzył wprost na drzwi, następnie je otworzył, ale nikogo już tam nie było. Po tym jak wszedł do pomieszczenia, metalowa doniczka sama leci w jego kierunku. Przestraszył się i uciekł dalej. Odwrócił się w kierunku drzwi i ujrzał, jak coś albo ktoś rzuca jakimś przedmiotem w drzwi. Człowiek pomimo strachu nie wycofuje się i kontynuuje przeszukiwanie reszty okolicy. Był już mocno przestraszony, gdy krzesło spadło prawie na niego. Wtedy zaczyna uciekać już do wyjścia.
ايش الباب اللي تقفل ذا؟ ما في باب هنا. بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Ten film jest humorystycznie nazywany Łobuzy ścigają samochód, ale materiał wcale nie jest zbyt zabawny. Jest bardziej przerażający. 25-sekundowe nagranie pokazuje, jak mężczyzna goni samochód na jakiejś autostradzie późno w nocy. Pasażer opuszcza okno i zaczyna filmować ciemną ulicę. Przez cały film słychać syreny i gdy jadą kawałek dalej, widzą, jak jakaś postać zaczyna wybiegać z pobocza i ich gonić. Biegnie tak długo, aż ich nie dogonił. Stał się wtedy bardzo widoczny. Prawdopodobnie nie ma na sobie ubrań. Jego oczy lśnią w ciemnościach. Ktoś wrzucił to nagranie do internetu, nie podał żadnych innych informacji. Wydaje się, że to coś nie jest człowiekiem. Biorąc pod uwagę, że większość ludzi nie może biec tak szybko, jego przerażający wygląd potwierdza teorię, że może to być materiał filmowy o humanoidalnym stworzeniu.
Ten film został wrzucony przez Williama Nilusa we wrześniu 2013 roku. Opis tytułu i dialog są w języku filipińskim. Po przetłumaczeniu ten mężczyzna miał przerwę w pracy, gdy zobaczył coś tajemniczego. Na szczycie schodów przechodzi kobieta, ma na sobie białą sukienkę i chociaż jest całkowicie nieprzejrzysta, porusza się bardzo powoli, jakby się unosiła. Mężczyzna wcale nie zareagował na jej obecność, ponieważ skupił się na aparacie przed nim. Nie dowiedział się o niej, dopóki nie przejrzał klipu później. Żadna kobieta nie powinna być obecna w tym miejscu, więc mężczyźni zaprzeczają prawdopodobieństwo, że jest to prawdziwa osoba. Fakt, że nawet nie zwrócili uwagi na to, gdy szła obok. Większe prawdopodobieństwo, że był to jednak duch. Film z 2013 roku jest dokładnie zatytułowany Przerażająca szalona osoba za moim oknem. Dla większego kontekstu opis brzmi: straszna, szalona osoba za moim oknem w środku nocy, patrząc bezpośrednio w górę przy oknie mojego mieszkania. Klip ma około minuty i pokazuje jakąś postać stojącą przy samochodzie. Przerażający nieznajomy ma na sobie płaszcz i kapelusz. Ukrywa się tak przez pierwszą połowę filmu, w której po prostu stoi w miejscu, wpatrując się bezpośrednio do przodu. W drugiej połowie zaczyna się poruszać, w pewnym momencie krzyczy w kierunku samochodu i gestykuluje rękoma. Film kończy się tym, jak wraca do swojej pozycji początkowej. Prawie żadna informacja o klipie nie jest dostępna, ale możliwe jest to, że tajemnicza postać prześladowała go już wcześniej.
Ten film jest dość zrozumiały i nie ma wątpliwości, dlaczego uważany jest za przerażający. Tytuł brzmi Śmiejący się żeglarz i grupa małych lalek, przebranych za żeglarzy. Lalki poruszają się w miejscu i zaczynają wydobywać z siebie niepokojący śmiech. Z faktu, że jest ich kilka, sprawiają, że nagranie jest bardziej przerażające. Śmiech brzmi źle i przerażająco. Także to by było na tyle w tym odcinku, dzięki, że dotrwaliście do końca. Nie zapomnijcie wpaść na Instagrama, Neksu przez 3, naszym celem jest aktualnie wbicie 14 tysięcy obserwujących. Na Instagramie często wrzucam wam, co po prostu robię poza YouTube'em, także myślę, że warto śledzić. No i co? Słyszymy się już jutro, także trzymajcie się. Na razie.